Niewyjaśnione tajemnice, kulisy spraw, które do dziś budzą kontrowersje.
Konrad Piasecki. Tajemnice trzeciej RP. Już teraz w TVN24+.
Oliwka ma 7 lat. Każdy jej dzień to walka. Walka z bólem. Walka o lepsze jutro. O każdy krok. Pomóżmy Oliwce przejść przez życie z uśmiechem na twarzy.
Bez was to się nie uda.
73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Bardzo dobrze. Mamy to. Dzięki, Asiu.
Lubię obcasy, ale wybieram Archfit Hands Free Skechers Slip-ins. Po prostu wsuwam stopy i gotowe. Bez schylania się i dotykania butów rękami. Dodatkowo Archfit zapewnia wsparcie łuku stopy dla komfortu przez cały dzień.
Asiu, spróbujemy jeszcze jedną stylizację?
Pewnie, ale musi pasować do moich slip-ins. Wypróbuj mój sposób bez używania rąk z Hands Free Skechers Slip-ins.
Przedstawiamy przyszłość sprzątania. Coś okrągłego? Nowy Cif to wyczyści. Coś żółtego? Nowy Cif to wyczyści. Twój pies uważa, że to zabawka? Nowy Cif też to wyczyści. Nowy Cif Infinite Clean z naturalnymi probiotykami, które zapobiegają osadzaniu się brudu. Skutecznie wyczyści tysiące powierzchni w Twoim domu i poza nim. Sprzątaj łatwiej. Wypróbuj Cif Infinite Clean.
To takie proste.
Pośpiesz się!
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam 2 złote.
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
A, sąsiad grilluje. Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Chrupiące pieczywko.
Też z Lidla.
Nie! Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Robię tu w moim Lidlu. Tanio sprzedają, o jakość dbają.
Bo jak super jakość w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
Don't stop me now. Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. O, tak. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste.
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Bo jak majówka, to tylko z Obi. Teraz grill węglowy i myjka ciśnieniowa w super niskich cenach. A do tego 20% rabatu na ponad 450 produktów oświetlenia ogrodowego.
Napięty grafik? Musisz się spieszyć? Daj sobie chwilę i powdychaj intensywny zapach Lenor Perfume Therapy, stworzony z wykorzystaniem technologii olejków zapachowych. Zrób sobie przerwę w trakcie codziennych zajęć, by wdychać ten niezwykły zapach, który zostanie z Tobą aż do końca dnia. Lenor Perfume Therapy. Świeżość trwająca 3 razy dłużej. Użyj perełek zapachowych Lenor, które z płynem do płukania zapewnią świeżość non-stop.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
W sobotę przez Polskę przechodzić będzie front atmosferyczny. W centrum przyniesie opady deszczu, ale później się uaktywni i na południu znów będzie grzmieć. Podczas burz spadnie do 30 litrów wody na metr kwadratowy, a wiatr znowu może osiągać prędkość do 90 km na godzinę. Pogodniej bez opadów na północy, ale tutaj też najchłodniej, 15 stopni. 20 stopni wskażą termometry w centrum, a 25 na południowym wschodzie. W niedzielę opady deszczu na północy i na południu. Na południowym wschodzie może zagrzmieć. Na termometrach od 12 do 18 stopni w niedzielę, a w poniedziałek od 11 do 14. Deszcz i chmury na południu.
Gościem Piotra Kraśki będzie Marcin Wiącek. Fakty w faktach dziś o 19:25.
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość, dlatego kiedy się golę, używam maszynki Venus Comfort Glide Miami z 5 trwałymi ostrzami, która dzięki technologii Skin Cushion pomaga chronić moją skórę przed podrażnieniami. Teraz Gillette Venus z wygodnym uchwytem pod prysznic. Moja skóra tak jak lubię. Venus.
Płacenia za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o, i nic za niego nie płacę. Przez rok.
To uczciwa cena.
Przyjdź do Orange po smartfon Xiaomi i internet 5G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
Nowy sezon. Nic do zgłoszenia. W środę o 22:20 w TVN Turbo.
W życiu jak w sporcie. Potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewna siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Usłysz poruszające historie.
Ostrzał.
Bliżej w TVN24+. TVN24+ daje do myślenia.
Tymbark! Do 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 posiłku. Do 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 grilla. Do do do. Tymbark! Pasuje do każdego posiłku.
Powiedz ta, to.
Ta, to?
A całym zdaniem?
Gdzie są moje słuchawki? Tato!
Porządny człowiek. Nowy serial.
Tata znajdzie słuchawki, żeby mama znalazła czas na serial, bo zawsze coś ciekawego leci światłowodem plusa.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.